Cześć z tej strony. Rotry. Chciałem zrobić wstępnego gościa. Jest godzina 21:46, piątek. I czy wpadłem teraz właśnie na genialny pomysł, żeby nagrać dla Was film na YouTube'a? jako Wasza ulubiona youtuberka? A i właśnie, bo się tak zastanawiam, od jakiego momentu ja mogę na siebie mówić, że jestem youtuberem? Są autorzy książek. No to autor książek nazywa się autorem po wydaniu Pierwszej książki, bo jeżeli tak, to ja mogę siebie nazwać youtuberem. W sensie, o Jezu, ta ręka się trzęsie. <grym> ta też. To tywoma trzymamy. Bo jeżeli tak, to ja mogę się nazwać, nie mogę się nazwać youtuberem, bo jeszcze film nie wyszedł. W momencie, w którym to opublikuję, film wyjdzie za. Jest pi piątek, wyjdzie w niedzielę. Za ile dni wyjdzie film? Matematyka Dwa. Dwa. Za dwa dni. Nie, o, jestem nieoficjalnym youtuberem. Jak jest pomysł na ten odcinek? No, muszę się wykąpać. <noise> Nie mogę miała. Genialny pomysł na film. Muszę się wykąpać, dlatego wam nagram vloga z kompaniem. <noise> Nigdy no nie zabiorę was pod prysznic. Nauczyłem się patrzeć e, w obiektyw, a nie w podgląd. Jak sobie powiem, że to jest obiektyw, to to jest obiektyw, więc patrzy się w obiektyw. Idziemy się kąpać, tylko po kąpaniu mam do uprasowania. A ja i prasowanie to nie jest dobre połączenie. Koszula. Ogarnę genialny patent. Bo ta koszula ma w sobie LEN. To jest ta koszula z poprzedniego filmu, wiecie, która. To najmniej już się wygniotła, bo byłem w biurze. Fajna jest ta koszula, wiecie? I nie poci się. I musimy tą koszulę wyprasować, ale wyprasujemy ją parą. Skoro ma len w sobie, to powinna się zachować tak jak len. Czyli ja ją wywieszę w łazience i ona się wyprasuje. To jest genialny pomysł, to się musi udać. Mamy aktywizację w komentarzach, bo zdałem sobie sprawę, że skończył mi się peeling. A mam taki fajny pięk, zaraz wam pokażę jaki Boże, ale wy ze mną genialnie współpracujecie, chcecie stać. To jest ten peeling. ASMR. Daw, please, sponsor me. I jest genialna. Ej, a może, może jeszcze go czy... Coś wegrzebie. Doleję tu trochę wody, coś się ogarnię. Ej, yo, tłusty włosy, czek. Nie dodam tego do filmu. No, generalnie tę ja samą parę zrobiłem, żeby to się udało z tą koszulą. Ale wiecie, co wymyśliłem? Że ja dorzucę gorącej wody. Trzeba zrobić tu parę. Taką. Saunę trochę. Tutaj. O, tutaj sobie powiesimy koszulę. Ja wam mówię, ona się wyprasuje. Koszula generalnie wygląda tak. <laughs> trochę się pogniotło. A to się tu nie mieści. Nie przemyślałem. A może te pokiem? Nie wiem, czy to się uda. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać rano, bo ja też jestem ciekawa. Wyprasuj się, please. Wierzę w ciebie. Wyprasujesz się. Dasz rada? Trzymam kciuki mocno. Obraca się do mnie. Ona mnie rozumie. A w ogóle, że było śmieszniej, zapomniałem znaleźć kolczyków. I zgadnijcie, w którym momencie mi się przypomniało. Jak doszedłem do głowy. Na szczęście w początkowej fazie. Te dziewczyny, to z koszulą to działa? No way. Bo ja tak oglądam ten filmik, teraz mam dylemat, czy to się wyprasowało, czy ja sobie wmówiłem, że to się wyprasowało. W sensie, widzę, że jest mniej wygnieceń, ale ja nie jestem pewien. Napiszcie w komentarzu, czy to się naprawdę wyprasowało. Ja chyba muszę się z tym przespać. Po mojej wynikliwej analizie to się wyprasowało. Większe zagniecenia są płytsze, a mniejszych zagnieceń nie ma. Jakbym zrobił to jeszcze raz jutro, ktoś pomyślał, że to jest po prostu odnoszenia takie. Założyłem i że już się zdążyłem wygnieść. Ja teraz będę czekać, aż włosy mi wyschną na minimum w 95%, bo muszę wstać rano o jakiejś piątej 30, bo na 6:10 mam autobus do pracy, drugiej. E, to jest prawdziwy vlog z życia. E, ja pracuję na dwa etaty. Ja mam takie rzeczy pokazywać też. Ja chcę, żeby to było dla Was komfortowe, żebyście się mogli ze mną w jakikolwiek sposób utożsamić. Ja też pracuję. Może nie to, że są jakieś wybitne, ale wydaje mi się, że są potrzebne w tym świecie, gdzie pędzimy za challenge'ami. Challenge taki, challenge taki. Ja chętniej będę się chciał uczyć nowych rzeczy, dokumentując je. Ja znam swój organizm, swój mózg też. Zrobię, że uczę się rysować, a później ja wiem, że Wy będziecie chcieli efekt. Tego rysowania. Więc ja będę nad tym siedział, żeby był jakikolwiek efekt. Ja to trochę potraktuję jako terapię. Może to jest mocne słowo. Ale jako takie wyjście spoza swoją strefę komfortu. Co teraz obecnie oglądam? Obejrzałem wczoraj, Wednesday, tą drugą połowę drugiego sezonu. E, spoiler. O, od razu wam spoiler alert. Jak ktoś nie oglądał tak szczerze, chociaż nie, to nie będzie aż taki du du mocny spoiler. No nie wiem. Jakoś ta druga część drugiego sezonu nie zrobiła na mnie jakiegoś takiego super, hiper wow. No okej. Okay. I to tyle. A teraz oglądam e, drugą sezon moje życie z Walterami. Jak mi się na razie podoba? No nie wiem. No też jakieś tak krzacło nie ma. Dupe nie urywa. Najbardziej to ja czekam na Ginny i Georgie. Trzeci sezon. Padałoby zjeść jakąś kolację. Smacznego, kochani. Napiszcie mi, czy coś siecia. Wiecie, że ja nie lubię parówek na ciepło. Ojej, wolę na zimno. też tak ma. Boże, jak ja was aktywizuję dzisiaj, może chyba z pięć pytań wam zadam, na które macie odpowiedzieć. Ja już się sam pogubiłem. Bo sobie tak jem. Wiecie, co sobie wymyśliłem. Ale by było fajnie, jakbyście wrzucali na Instagram Instagrama, że mnie oglądacie, jakieś takie zdjęcie możecie mnie oznaczyć. To by było bardzo miłe, ale ja na was nie naciskam. Jakby jeżeli chcecie, możecie tak robić. Jeżeli nie, jakby spoko, luz, czaje. Ja też tak nie robię. Ale jeżeli chcecie <laughs> wesprzeć, dobra, nie żebra, już, już, nie żebra, już koniec. W którymś blogu będziemy musieli tutaj posprzątać, Mordo. Masz prawie 28 lat i jesteś syfiarzem. Ale jak gdzieś czytałem, że wielkie umysły, ci, którzy mają wysokie IQ, to są syfiarzami. Nie, największy problem mam przez to żełam dużo rzeczy. I też rzeczy nie mają swojego miejsca. I też właśnie no, czytałem książki tej Tej Typiary, co napisała książkę Wiecie o czym? O sprzątaniu. Magia sprzątania. I się na nią zdenerwowałem. Jak powiedziała, że w domu możesz mieć chyba 5 czy 10 książek. Tymczasem ja patrząc na mój regał, gdzie to jest około 40, 40, 50. A jeszcze regał, jeszcze półka, bangi jeszcze. Tam ich mangi, jeszcze samych mang jest ze 30. I się na nią zdenerwowałem. Tajne tam były rzeczy, że na przykład masz dotknąć rzeczy i czy czujesz energię, że masz tą rzecz wyrzucić czy zostawić, ja sobie podotykałem te rzeczy, a mimo wszystko mówi zostaw mnie. <laughs> Medota nie jest dla mnie ewidentnie, ale ja byłem uzależniony od zakupów. Jak dostawałem wypłatę, ja potrafiłem połowę wypłaty wydać na ciuchę. Teraz bardziej się zagłębiłem właśnie w skład. Okazało okazało, że większość męża to jest gówno z poliestru. gdzie już bym miał fajne rzeczy na lata. No ale co, no, człowiek uczy się na błędach, ja się uczę na błędach, wy się uczycie na błędach, wszyscy się uczymy na błędach. Nie no, Rodrigo odkryłeś Amerykę, popełniasz błędy, żeby się na nich uczyć. No, Owoce na stojąco, Na siedząco bym się wstawać nie chce. No, ja jestem człowiekiem, który w swoim życiu popełnił masę błędów. Błędów. Czy żałuję? Tak, tak sobie zdaję sprawę. Miałbym możliwość cofnięcia się w czasie, zaczęcia wszystkie od początku. Nie, nie zrobiłbym tego. Te wszystkie doświadczenia negatywne, pozytywne ukształtowały to, jakim człowiekiem teraz jestem, jaki mam mental teraz. A obecnie mam mental breakdown. <grych> Chcę się nauczyć sprzątać, chcę się nauczyć robić regularnie pranie. Ja robię pranie w momencie, w którym mi się ciuchy już kończą w szafie. Ostatnio, jak jechałem na urlop, źle wyliczyłem. Majtki pokończyłem. Tak, dobra, jesteś facetem. Na drugą stronę se założysz i będzie git. No nie, no i co, musiałem polecieć i kupić. Ale teraz mam do majdki z dobrym składem, a nie gówno z poliestru. A odnośnie tego zakupu holizmu, tak jeszcze wrócę, bo ja teraz miałem challenge i nie kupowałem przez rok. Ciuchów, żadnych. Właśnie wytrzymałem rok. Tak naprawdę pierwszym zakupem to była ta koszula, nie majtki. Pierwszym zakupem były majtki. Co ma mnie nauczyć to nagrywanie? Mam mnie nauczyć sprzątać i mam mnie nauczyć robić prania. Jakie macie protypy na te dwie rzeczy, na te dwie kwestie? Na sprzątanie i na prania. Ja wam kiedyś pokażę ten syf. Jak chłop w wieku 28 lat może nie umieć takich rzeczy? Może nie umieć, jak się było we wszystkim wyręczanym, a kiedy chciało się pomóc, to było. Nie, ty robisz to źle. Nie, daj mi to niebo, zepsujesz niebo, coś tam. I później o odkąd przeprowadziłem się do Warszawy, to ja się tak naprawdę dopiero usamodzielniam. Nie to, że byłem wyręczany, ale nie byłem w żaden sposób zachęcany do tego, żeby robić, bo nieważne jak zrobię to i tak zawsze będzie źle i niedobrze. A jak sam robię, to mi nikt nie stoi i mi nikt nie powie, że jest źle i niedobrze. Ale przez te właśnie negatywne wzorce, może mogę to tak nazwać, ja mam teraz z tym problem i ja nie pałam chęcią ani energią do tego. Bo mi się to mega negatywnie kojarzy. I muszę zmienić na to nastawienie. Muszę pokochać sprzątanie. Muszę sobie wmówić że jestem perfekcyjną panią domu, że jestem Małgosią Rozanek. Nie, ona na bank ma jakieś sprzątaczki. Na bank ma. Do takich luźnych rozkmin jeszcze dorzucę to, że ja też byłem wychowywany. Na zasadzie ojca nie masz, matki nie masz, musisz sobie sam radzić w życiu, ty też jesteś biedny, poszkodowany i w ogóle. No, generalnie nie jest fajnie coś takiego słyszeć. Nie jest fajnie coś takiego słyszeć cały czas. Współczucia towarzyszy praktycznie przez całe życie. Nie lubię tego. I sobie pomyślicie, hej, przecież możesz kogoś poprosić o pomoc. No właśnie z tym proszeniem, bo po to ja też mam problemy, wiecie? Nie umiem prosić o pomoc. Si wychowałem na Zosie samosie. Ja se sam dam radę, ja se sam pomogę. Ludziom nie może. Możesz ufać, my się przejechałeś na ludziach. każdy człowiek w twoim życiu jest, zaraz go może nie być. A za Awantura, przepraszam ja was bardzo na dworze o tej porze. Uwielbiam moje samo stwierdzone ADHD, Naprawdę. No, Teraz mam hiperfokus. To jest taki stan, gdzie fokusujesz się na jednym konkretnym, na jednej konkretnej rzeczy. I ja się sfokusowałem na nagrywanie i na robieniu kontentu. Jest godzina 23.12 i powinienem już spać. A ze zdiagnozowanych rzeczy mam zaburzenia deleńkowe, bo tutaj trzeba uważać, co się mówi. Wielki brat, słuchaj patrzy. Czy ja potrzebuję? Diagnoza ADHD? Nie. Co mi to da? Że ktoś mi powie, że to mam, jak ja wiem, że to mam. Ja lubię trochę takie moje roztrzepanie życiowe. Vlog z weekendu, osoby pracującej na dwóch etatach, która jakoś stara się ogarnąć życie. Czy ja komuś robię tym krzywdę? No nie. O proszę i nawet włosy chcą dzisiaj ze mną współgrać. Dzień dobry, sobota. 5.20. A mogłem się urodzić milionerem, miliarderem, nie milionerem, miliarderem. Co, czekacie na jakieś fajne przemyślenia? Z piąta rano, chcę spać, a nie myśleć. Może uda mi się kupić ręczniki papierowe. Podoba mi się tam ta wstawka. Ręczniki papierowe, to mi się uda. Aż już kończymy. mamy ciut-ciut. Teraz ciut. nałożyć nowe serum z Ewelinki kosmetycznej. Ewelina, jeśli to oglądasz, musisz wybudzić się z Matrixa. Jeśli trafiłeś na tę wiadomość, to znak, że jesteś na dobrej drodze, a żeby się wybudzić. Mm. Powiem Wam trochę mnie już rozbudziła ta woda. To nie zmienia faktu, że w sobotę i wolałbym leżeć w łóżku i wstać o jakieś dwunastej. Jedni sobie mogą leżeć, a inni muszą iść do roboty. Ja do piaseczna, kochani, jedziemy. W ogóle moja historia w Warszawie zaczęła się od tego, że pierwsza moja praca była w piasecznie. Pierwsze dwie moje prace były w piasecznie. I tego serum, coś ubywa w serum. To coś ubywa. To mi się wydaje, że jest tylko tyle samo, ile było ostatnio. Jestem już w piasecznie. Zrobiłem sobie moje zakupki. I słuchajcie tego. Wbijam sobie do biedronki. Przed biedronką widzę. Przed biedronką widzę. Nikt nie jedzie już, dobra. Przed biedronką widzę chłopa wyjętego z łotpada 10 na 10 wiadomo. Blondyn, średniej długości włosy. I mi się nagle włączyła piosenka. Only you. I się zacząłem śmiać. 12 godzin za mną właśnie minęło. Samolot leci, ale wy widzicie te chmury. Nie podoba mi się ta pogoda. Nie lubię takiej pogody. Bo ja najchętniej, wiecie co bym robił? I w domu. Będę wracać do domu. Muszę nagrać na nas cały następny tydzień. Asmer. Jak oceniam swoje zmęczenie po 12 godzinach pracy. W skali od 1 do 10. Na razie 5. Ale ja tylko jak usiądę do autobusu, daję wam gwarancję 99% że w autobusie zasnę. Zgadnijcie, kto będzie czekać pół godziny ponad na autobus. Dokładnie. The queen. Um, break my heart. Ja was spróbuję poderwać, czekajcie. Hej, ale tak zawsze czekasz tutaj na 739? jeszcze wcześniej nie widziałem. Co mnie tak silkiem. Ja? A, to twój glassy. <noise> ja bym poleciał na coś takiego. No to co? Może wymienimy się numerami. <głos> <głos> Ciotka wariatka, no? She said, your wings. My butterfly. <noise> mi się wydaje, że ja dostarczam tym wszystkim ludziom dookoła rozrywki. Powinni mi za to płacić. Ale ja tej piosenki dawno nie słyszałem. Słuchajcie, Cody Simpson. Możecie zgadywać, która to jest piosenka. And I said, hey girl pretty brown eyes, what you doing later tonight? <grywka> podszedł do mnie tajemniczy nieznajomy. Dobra, bo on jednak przechodził w tę stronę. Słuchajcie, podszedł do mnie tajemniczy nieznajomy, żeby się mnie zapytać, nie o numer. Też myślałem, że o numer, ale nie. Która jest godzina? Tak, trzymam mocno telefon w ręku, się bałem, że on mi chce wyrwać. <grywa> mu która jest godzina. O Jezus, a co to za oświetlenie? Boże, że się przestraszyłem aż. Fernando! Szer, jak ktoś piewa. Dobra, no ale podszedł ten pan. Zapytał się mnie, która godzina, jak mocno ten telefon trzymam, bo się bałem, że mi wyrwie. On się okazało, że on chciał zobaczyć godzinę faktycznie. Poszedł na przystanek, zobaczył, której będzie autobus. No i tak stwierdził sobie pewnie, że no nie będę czekać 20 minut, jak ten Devil na przystanku. Tymczasem ja czekając od 30 ponad. I sobie poszedł. Dlatego wszyłem tam wtedy nagranie, bo on akurat szedł. Już myślałem serio, że mój Sereny świat kogoś składał. albo moje dzikie tańce, ale jednak nie ja. Hm, chyba za mało się staram. Fernando! Ej, chyba nie widać po mnie, że pracowałem przez 12 godzin. Zobaczycie, usiądę tylko w... Usiądę w autobus. Ja już nie, nie kontaktuję nad tym, co mówię. Usiądę tylko... Wejdę tylko do autobusu i usiądę. Będzie jest Instant Sleep. Bo ja teraz mają całą energię robię... Oversharing energii, a ja nie ściągnę ten wampirów energetycznych. Żartowałem, cofam to... Ja mam bariery mocne, więc nie próbujcie nawet. Fernando. Ej, czy ja mam jakąś kupię społeczną rzecz, ja tak boję? Coś nagle przejdzie, przejedzie, ale tego autobusu tu się wystraszyłem, to nie był mój autobus, jakieś inne. Jak miał niemieckie napisy na sobie, nie wiem co to był z autobus. Bałem się go. Widzieliście ten strach w moich oczach. W tym świetle na bank widzieliście. są jakieś swojej groli music era? Boże, dziewczyny. Ale w tym autobusie było gorąco. I nie mówię o temperaturze. Ja nie wiem, to był autobus wypełniony prawie samymi chłopami, ale dziewczyny jakimi przystojnymi. Iż tak zastanawiam, gdzie oni jadą. Ale widzę, że coś się tutaj dzieje u mnie. Ja nie wiem co. I chyba nie chcę wiedzieć. Ale dziewczyny. Jezus, nie, no dziewczyny, za Ciebie się w windzie Patrzcie, klikam, żeby się otworzyło. <grymne> Jeszcze tego drżę, jedzenie Jeszcze tego brakuje, nie. Halo, pomóżcie mi. <grymne> nie wierzę. Pierwszy raz utknąłem w windzie, dobra? Ja nie wiem, co się robi w takim czekajcie. Tu jest instrukcja. Uspokój się, nie panikuj. Nacisnąć przycisk alarmu oznaczony symbolem słoneczka. Jest coś takiego. Przez około 3 sekundy do czasu zainicjowania połączenia. Dobra. Połączenie alarmowe jest zablokowane. Spróbuj nie później. Nie. Nie. <noise> Wysłanie informacji o awarii. Otwórz. Jest sygnalizowane żółtą lampką, piktogram. No jakie jest czujne zgłoszenie centrali ratowniczych, ale nie działa. no nie. Wszystkie niezbędne informacje dotyczą okoliczności, w której doszło do awarii. No jechałem w no i liczba osób uwięzionych, ja I, i, i moje wszystkie osobowości. W spokoju, spokoju. W przypadku komplikacji z dotarciem do miejsca awarii pasażerowie zostaną na bieżąco poinformowani o utrudnieniach. Możliwe jest także ponowne nawiązanie połączeń. No, ponownie. Połączenie alarmowe jest zablokowane. Spróbuj ponownie później. Chciałem dzwonić na policję na 112. Dogadzam no, na, na 112. Numer alarmowy 112. Proszę czekać na się operatora. Dzień dobry, wie pan co? No, ja wiem, że to teraz może zabrzmieć śmiesznie, ale mi się w windzie. Ten przycisk alarmowy po odczekaniu 3 sekund, czy tam 5 sekund, tam wyskakuje jakieś powiadomienie, że to je... połączenie jest zablokowane. Mhm, mm czyli nie działa, nie da się porozumieć z pogodą. Dzisiaj komentarz nie ma żadnego numeru. Wie pan co? No właśnie nie, ale właśnie teraz winda ruszyła i zjeżdża na dół. Czyli ktoś pewnie zadzwonił po windę. Bo jadę chyba na parter. Dlaczego drzwi w ogóle nie chcą otworzyć? Rozumiem. No dobra, to jak pan wie, jeżeli panu się uda wyjść, to w takim razie ja nie będę przekazał tej sytuacji, ale jeżeli ja obradę, to zarządcy budynku przekazać, że taka sytuacja ma miejsce. Dobra, otworzyła się. Jestem uratowany. Ej, wiecie co? To nie było wcale takie straszne. Ktoś zadzwonił po Windę, zawołał winy. zawołał winy, może, wcisnął guzik i Winda zjechała na parter i na parterze się otworzyła. To tylko na mojej piątce działa. Świetnie. Pozostaje mi tylko zrobić kartę krótkie na schodach. Ja troszeczkę odpocząłem od tego zdarzenia windowego i teraz tak na świeżo jestem w stanie spojrzeć na tę sytuację. Co mogłem zrobić? Mogłem wcisnąć, żeby pojechała na inne piętro. Nie wpadłem na to. Myślałem, że jak się nie otwiera, to znaczy, że się nie otwiera na amen. W takich stresujących sytuacjach jednak nie myślę zbyt logicznie. Dopiero teraz do mnie doszło, że w ogóle nie spanikowałem, jak ona zaczęła jechać w dół. Jechała normalną prędkością, więc może dlatego, ale że w ogóle, że ja będąc w takim amoku, nie pomyślałem sobie, że ta winda spada i że temu panu ze 112 nie powiedziałem, że, Boże, ja spadam. <grystanie> Dobrze, że tak nie było. a Przez najbliższy czas będę unikać windy. <grystanie> ja tam tak mówiłem, że no wcale nie było takie straszne. Uh -huh. Było, trochę było. Ja wcześniej nigdy nie utknęłem w windzie. To był mój pierwszy raz, a już teraz wiem, co zrobić. Ale trzeba patrzeć na pozytywy. Nie popłakałem się. <grystanie> Bo to mówię dziewczyny, nie no! To, to Ja tak robię, jak się coś wydarzy. mi się popłakał, to by to inaczej wyglądało. Ale też patrzcie, że mnie nie zamroziło w ogóle, tylko że tak w miarę logicznie działałem, że okej, okay, nie działa guzik, dobra, co możemy zrobić dalej? W miarę w miarę to wyglądało logicznie. No oprócz tego wątku, że mogłem wcisnąć na jakieś inne randomowe piętro, może by się otworzyła. Pomijając to, naprawdę w miarę logicznie działałem. No ale w ogóle, żeby ten guzik, że połączenie niedostępne, czy jakoś tak. Jak ktoś kiedykolwiek się zaciął w windzie, napiszcie mi, czy mieliście taką sytuację. Ja myślałem, że to tak działa. Działa! A nie, że jest tak działa, ale nie działa. Bo dźwięk daje faktycznie. No ale nigdzie nie tam, nigdzie nie dzwoni. I wtedy, co się połączyłem z panem na 112, jak ja zacząłem ten tekst, ja to miałem na terapii, że jak coś, coś mi się dzieje, to ja to obracam w żart. No wie pan, taka śmieszna sytuacja. Nie no, bardzo śmieszna. Zacieś się w windzie, ha, ha. ha teraz to się śmiejemy razem. Ale wtedy no nie było takie ha ha ha. Teraz lecę nagrywać TikToki na cały tydzień. No i zaraz się widzimy. Dobra, jestem przebrany w mój kontentowy strój. I w ogóle ta koszula, ona się serio wyprasowała. Ja nie chciałem wierzyć. Jak teraz znają czy naprawdę ona się serio wyprasowała. Włosy, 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 włosy. Chciałbym zrobić ładny włos. A gdzie jest? I ładnie jest. To światełko, zapalimy naszą aureolkę. No i mogę. Na... Tak. I teraz mogę nagrywać. No nie, zobaczcie na te włosy. Tutaj takie ładne, zawinięte. A tutaj trzeba to naprawić. No załóżmy, że jest tak samo. Wiecie co? Powiem wam tak. Umyjemy się, w sensie ja się umyję, ale generalnie tak mi się nie chce. Jest dzień że myślisz, jak się raz nie umyjesz, co ci się stanie? No dobra, znając moje zaraz się stanie. Cię zmusiłem, ale no mówię, no ja już tak jestem wykluty z energii. I wiecie, co tak można powiedzieć, że a, czym ty się zmęczyłeś? Nie wiem, zrobiłem kontent na cały kolejny tydzień. <laughs> na przykład tym. Wymyśl, rozpisz, nagraj, później też to sobie tutaj. Standardowe trio, bielenda, blumacza, pianka, tonik, bielenda, mleczny, kojące. to ja już mam wieczność tą końcówka i nowość Ewelina kosmetyczna, nawet możecie zauważyć, że jeszcze jestem w ponagrywkowym outficie, nie chcę się, z tym, nie chcę się, nie chcę, się, nie chcę się spać już, lecimy z tym tonikiem jako trochę. Że o, już jest mniej, tak, bo się osiadł na, tych, na ściankę, dlatego jest go mniej. Jest tych kosmetyków, takich nowych, Co są takie nowości. Wiecie, co, jestem ciekawy tych kosmetyków, co mają te mikroigiełki z tych gąbek. Jestem ciekawy, co się później dzieje z tymi mikroigiełkami. Czy one są wydalane z organizmu, czy one zostają w organizmie, jakie to później niesie skutki. Ja wolę tego na razie nie próbować. Poczekam aż. Porobię więcej badań na ten temat. To jest świeży temat z tymi Gdzie ty już lecisz, dziewczyno. No, Reskit. tego serum tak dużo. Ja nie wiem, kiedy ja go zużyję. Tak mnie cieszy, że cię mam. To takie zabawne, zabawne. Gdy poznałam cię, coś czułam naprawdę. Teraz wiem już, że dalej tego pragnę. No i teraz jest przeproszenie, go nie mam. <grym> Tak, Rodrigo, zdobijaj się piosenkami o miłości, no. Przecież ty jesteś tak zapracowany, ty nie masz czasu na miłość. Znalazłbym. <noise> znalazłbym. Godzinkę bym znalazł. Nie znalazłbym. Coś by musiało być kosztem czegoś. Dlatego musicie zrobić ze mnie typową youtuberkę. No i po co? Miałem fajną myśl. Nie widzicie i musicie zrobić ze mnie to powiem tuberkę, żeby jakiś youtuber się we mnie zakochał. Żebyśmy mieli wspólną pracę i żeby rozumiał, że morto nagrywam nie ma opcji. Nie mogę teraz. Żeby cię wspierał, żeby mówił, tak fajnie nagrałeś. Serduszko ci dałem, zapisałem, udostępniam i zrepostowałem, żeby tak was kochał. I sobie i wam tego życzę. Żeby mnie takiego znaleźć. W konie wspólnego. Jeśli ja nie mamy zmiaru dzielić. Dobra, skóra wypiła, ale by się Ewident przydało do picia. Nie, na no herbatę jest późno. nie obudzi. Widzimy się rano, w niedzielę, czyli jutro. Czyli widzimy się rano. Ja nie będę jeździć na ja przymietownika. Tak. W <laughs> skali od 1 do 10. Jak bardzo mamy hmm. słaby timing. No, generalnie bardzo słaby. Właśnie wybiła godzina 6. Ja się nie zdążyłem w ogóle ogarnąć. Więc zabrałem wszystkie swoje kosmetyki i jechamy się w pracy. Wy wymyśleliście, że ja żartuję? Ja wcale nie żartuję. <laughs> ja wiem, że Pierwszy raz będę się mieć w pracy, ale ja się zdążyłem. Nie mam gdzie tu postawić telefonu, więc trochę, trochę lipa. Tu się dało, ale ja staję. Kochanie myjemy się w pracy. Pierwsze co? Woda, czy jest ciepła? Jest. Ała. Teraz jest gorąca. Po tych moich wczorajszych wojażach padłem. Padłem już później. To nigdy nie myło się w pracy, niech pierwszy rzuci kamieniem. A nie, będziemy to oceniać. Fajny ręcznik. Trzeba mamy polowe warunki no. Nie wiem, mi się do jakiegoś programu su survivalowego. Do jakiejś dżungli. Tylko boję się, żeby mi się tak spodobało. Żebym tam został. No i co, niedzielka, kolejne 12 godzin pracy za mną. Właśnie czytam komentarze pierwsze, jakie się pojawiają przed pierwszym vlogiem. Boże, widzisz, jak jest mi miło, jakie mam wzrusz. Naprawdę i fajnie. Cieszę się bardzo, że się w końcu za to zabrałem. Bo to nie był wtedy ten okres, ten czas, a teraz jest. No, zrobiłem się emocjonalny trochę. Bo się cieszę, bo spełniam marzenia tego mojego bigosika. Was słychać, z tej strony Jaku. Teraz będzie vlog którym opowiem coś o sobie. I tak czytam wasze komentarze i wasze wsparcie. I... No powiem wam tak. Myślałem, że się w windzie popręczę. Dziękuję, że oglądaliście do końca. Najprawdopodobniej takie emocje będą towarzyszyć mi też w momencie, kiedy będę czytać wasze komentarze. I dziękuję, tak, że mnie tak ciepło przyjęliście. I zostawcie komentarz. Pewna winda. To wie ten wie, o co chodzi. Róbcie, nie myślcie o tym, co powiedzą ludzie, bo ludzie zawsze będą gadać. Czy zrobicie źle, to będą gadać, czy zrobicie dobrze, też będą gadać. Działajcie, nie bójcie się. I też może się to tak wydawać, że ja tak super wierzę w siebie. Co ty? Ja w ogóle w siebie nie wierzę, ale robię, pomimo braku wiary, bo kiedyś ta wiara przyjdzie. <laughs> może wyglądu nie mam, ale za to mam charyzmę i charyzmą nadrabiam. No i chyba widzimy się za tydzień. <laughs>